Cześć, witajcie po raz kolejny. Chciałabym przetestować środek, który znacie z poprzedniego filmu, czyli Faberlic do piekarników i kuchenek. Ostatnio czyściliśmy patelnię, a dziś naprawdę hardkorowo bierzemy się do roboty. To jest tacka z piekarnika, ze starego piekarnika, która wygląda tak jak widzicie. Ta plamka, mały prześwit, to był mój test, który robiłam na Instagramie wczoraj, także tym się nie przejmujcie, bo ta powierzchnia już jest wyczyszczona. Normalnie tacka jest zasyfiona przez nie wiem ile lat, używana i prawdopodobnie nie myta. Ja ją <laughs> wzięłam ze starego piekarnika wywalonego już w tej chwili, specjalnie żeby pokazać Wam działanie tego środka. Zaczynamy jak zwykle, wkładamy tackę do piekarnika mojego, żeby się rozgrzała, bo czyścimy ciepłe powierzchnie. Ok, już jest bardzo ciepła. Ustawiłam aparat w ten sposób, żebyście widzieli te zabrudzenia. Prawdopodobnie zaraz będę się cała w niej odbijać, jak ją wyczyścimy. Ale tak, mamy gorącą tackę. Jeszcze raz Wam pokazuję pod kątem, jak te zabrudzenia wyglądają. Ok, odkładam i zabieramy się za nakładanie środka. Ubieram rękawiczki. Lepiej zachować ostrożność. I teraz zastanawiam się, mam taką szczotkę. Prawdopodobnie przy jej pomocy rozprowadzę ten środek, bo wiadomo, nie będę lała w każde miejsce. Głównie skupię się na tej tutaj części głównej. Chociaż jak dam radę nałożyć. No tak mi się zagrzało, że aż paruje. Nie wiem, czy wy to widzicie. Już zaczęłam się właśnie odbijać. Tutaj w blaszce. Nakładam. Też nałożę na te boczne. Ojej, już się zaczęło rozpuszczać <laughs> i mi ścieka. Tutaj podłożyłam sobie pod spód starą reklamówkę, bo powiem Wam, że obawiałam się o mój blat. Mam reklamówkę pod spodem i na to jeszcze ręcznik papierowy, żeby właśnie wciekało to, co mi spłynie. Ok, nie za bardzo dobrze, nie za dokładnie widzę tutaj, czy wszędzie nałożyłam.
Tu, tutaj, na tych krawędziach zwłaszcza, no bo tutaj to się nawet samo rozpłynęło. No i zostawiamy. Postaram się nie dopuścić do tego, żeby mi ten środek zasechł, tak jak w przypadku patelni, więc myślę, że zostawię na 20 minut. Ja już widzę, że on działa. Patrzcie, jaka szczotka. Dobra, zostawiamy, wracam do Was 15-20 minutek. Po 5 minutkach postanowiłam włączyć i Wam pokazać. Jej, ja się jakoś muszę usunąć na bok, bo nie widać tacki, tylko się <laughs> odbijam. Chyba muszę tak z boku to robić. Chciałam Wam pokazać, jak to wygląda po 5 minutach, więc można do tego środka dokupić sobie pompkę. Jest to świetna rzecz, ona kosztuje złote 90 chyba, cały czas w stałej ofercie jest. Ja ją na pewno sobie teraz zamawiam, bo słuchajcie, jak wylewamy ten środek tutaj na daną rzecz, czy tam na gąbkę, czy na szczotkę, to zawsze coś zostanie pod nakrętką, rozlewa się to później, zmywa nam napisy, etykietkę, no i wiadomo, gdzieś tam kapie, dlatego warto zainwestować w tą pompkę, 2 złote niecałe, to jest nieduży koszt, a na pewno ułatwi komfort użytkowania. Ja na pewno ją biorę, wezmę ich kilka, żeby mieć na stałe w domu, jak będziecie kupować, zamawiać sobie u mnie ten płyn, będziecie mogli w każdej chwili dokupić sobie taką pompeczkę do niego. O, widać. Widzicie? O, teraz to już super. Rozpuścił i robi takie brązowe smugi. Proszę. No nie widać tutaj, jak jest oddalone. Akurat takie światło. Ja się nie znam na tych wszystkich ustawieniach, aparatach, nagrywaniu, także przepraszam Was bardzo. A i tak myślę, że filmiki, jakie znajdziecie w internecie, są w większości dużo gorszej jakości, bo nagrywane telefonami gdzieś tam przez dziewczyny, przez konsultantki. Także tutaj tak w miarę dokładnie <laughs> widzicie, co się dzieje. Zbliżyłam, gdzie to mam tutaj, żebyście z bliska mogli zobaczyć, co się podziało. I chwileczkę. Muszę iść z drugiej strony, bo małemu zasłaniam. Proszę bardzo, przecieramy. O, czarna gąbka. Ojej, trochę za nisko. Tak, tutaj bardziej? Dobrze. Ok, gąbkę odłożę. Wezmę teraz szczotę.
Przepraszam, jak wychodzę z kadru, ale trochę muszę patrzeć na to, co robię. Trochę muszę patrzeć na małego i trochę muszę patrzeć, czym się mieszczę w kadrze po prostu. <laughs> Także sorki, jak wychodzę. Tak, i to ten fragmencik taki mam przeczyszczę na razie. Wow, ale syf, że tak powiem. Naleję sobie ciepłej wody. Wypłuczę szczotkę mniej więcej, tyle ile się da. I dalej jedziemy. Widzę, że coś tam zostaje. Słuchajcie, no to jest tak, że jak już macie spalone pewne miejsca, to może wam nie puścić takie kropeczki, tak jak na tej patelni zostało, ale efekt jest po prostu fenomenalny. No ta blacha od paru lat prawdopodobnie <laughs> nie było widać, jaka ona była po kupnie od nowości. A teraz ja myślę, że fajnie ją doczyścimy. I teraz, żebyście zobaczyli na tym małym fragmencie efekt, bo zaraz, jeżeli tylko mały mi pozwoli, wyczyszczę przy Was całą tą blachę. Ale żebyście zobaczyli właśnie na tym małym fragmencie, wezmę papier, ręcznik i przetrę. O, proszę. Widać? Wow. Nasza blacha była <laughs> w kropki jakieś takie białe, grafitowa. Proszę bardzo. I zabieram się do czyszczenia, tak jak mówię, jak mi mały pozwoli nagrywać, to będę nagrywać cały czas, a jak nie, to być może z przerwami, ale już tutaj widzicie, co się podziało. Zaraz Wam jeszcze oddalę, tylko muszę ręce opłukać. Przy okazji Wam powiem, że mam taką świetną rzecz w kuchni pod zlewem, że jak nacisnę sobie kolanem, to sama szufladka mi się wysuwa, a jak wiadomo, tam raczej większość osób trzyma kosze i właśnie tak jak teraz, gdzie miałam brudny papier w ręce, nie musiałam niczego dotykać, tylko kolankiem sobie pyknęłam i miałam odsunięte. Proszę, w porównaniu do całej blachy. No, efekt oszałamiający. Dobrze, zaraz do Was wracam i zabieram się za czyszczenie reszty. Dobrze, nagrywam dalej. Słuchajcie, może puszczę Wam teraz jakąś muzyczkę, coś się będę rozgadywać. Woda, jakbyście chcieli zobaczyć po tym kawałku, jest taka. Także zabieramy się za dalsze czyszczenie.
Wymieniłam sobie wodę, radzę Wam tak wymieniać raz na jakiś czas podczas właśnie tego mycia, ale widzicie, co się dzieje. Woda była koloru coli, dosłownie czarna. Tutaj widzę, że są takie miejsca, które być może nie zejdą, ale naprawdę piorunująca różnica. Oczywiście będę testować inne środki. Teraz przede mną pierwsze zamówienie. Zamówię sobie prawie wszystkie z tej chemii gospodarczej i będę nagrywać Wam testy. Dobrze, widzieliście cały proces czyszczenia i teraz myślę, że to by było na tyle. Proszę, tak wygląda. Będziemy ją teraz przemywać jeszcze raz czystą wodą i wytrę pewnie do sucha papierem, ręcznikiem kuchennym. Ok, pod spodem reklamówka, więc mogę tak troszeczkę polać, żeby tą piankę tutaj usunąć brudną. Zostały w niektórych miejscach takie kropki czarne, prawdopodobnie jak coś spadło i było spalone już, kompletnie spalone. Ale no, może nie 99, ale 95% blachy jest czyściusieńkie. Teraz zobaczycie.
Ja środka, który czyni takie cuda, bo można to tak nazwać, nie znam. A próbowałam, powiem Wam, jeszcze w poprzednim domu piekarnik na przykład doczyścić przeróżną chemią i nic nie działało tak jak ten środek. I przypomnę, możecie nim czyścić grille, kuchenki, piekarniki, płyty, czy indukcyjne, czy grzewcze, czy gazowe, garnki przypalone, patelnie, takie blaszki, blaszki do ciast, wszystkie takie rzeczy. Tłuszcz, brud usuwa pięknie. Dobra, teraz biorę ręcznik i wycieramy. Może mogłabym to opłukać, ale nie będę z tym lecieć do wanny, bo jeszcze mi nakapie tutaj po drodze wszędzie. Odsunę się na bok, bo się odbijam. Okej. No ja jestem pod wrażeniem. Proszę bardzo. Płyta. Płyta. Blaszka. Blaszka. Dobra, teraz pod kątem Wam pokażę. Proszę, jak się wszystko odbija. Tak jak mówię, pojedyncze tutaj jakieś zabrudzenia zostały, ale naprawdę. Teraz Wam może zbliżę. O, znowu się odbijałam, naprawdę. Może Wam to nie przeszkadza, ale ja nie lubię się odbijać. A w tle Mikuś. Tak? Co ta mama gada sama do siebie? Co ty? Okej. To by było na tyle. <laughs> Jeśli jesteście zainteresowani kupnem tego środka, jeszcze raz Wam pokażę. Marka Faberlic do piekarników i kuchenek, to zapraszam, kontakt macie w opisie filmu. Na dziś koniec. Jeszcze zrobię zdjęcia i zaraz Wam tutaj wrzucę na sam koniec.
Do it right, just do it. Do it right, just do it. Do it right, just do it. Just do it right, do it right, do it right, just do it. Do it right, just do it. Do it right, just do it. Just do it right, do it right, do it right, just do it. Do it right, just do it. Do.